Cześć! W dzisiejszej Ewangelii rozmnożenia chleba uderzyło mnie to, że Jezus po rozdzieleniu tego chleba, kiedy się okazało, że wszyscy już się najedli do syta i że jest po prostu tego, wydawałoby się, za dużo. Nie jest za dużo, jest tak jakby ponad, wydaje się, miarę. Ale ta, to bycie ponad miarę Jezus kwituje tak. Zbierzcie wszystko, co zostało, tak żeby nic się nie zmarnowało. I tak właśnie taką filozofię, taka filozofia dotyczy właśnie wszystkich prezentów od Boga, tego, co On nam daje, że to ma swoje głębokie znaczenie. To nie może się zmarnować. To jest cenne, nawet jak nam się wydaje, o matko, tego jest za dużo. W naszym świecie zupełnie inaczej. To, co produkujemy nadmiarowo, to tworzy właściwie i wypełnia nasze, nasze śmietniska. Produkujemy ogromną ilość śmieci, marnujemy rzeczy. W Bożym świecie jest zupełnie inaczej. To, co jest jakby nadmiarowe, ma swoją ogromną wartość, nawet gdy w tej chwili tego nie wydaje się, że nie potrzebujemy. To jest takie piękne i warte do przetrawienia. Cześć!